Cześć, więc dzisiaj mam dla Was haul, tak jak pewnie widzicie po tytule. I pierwsza informacja, jest na Facebooku w końcu grupa moja. Wiem, że miałam już ją założyć mnóstwo czasu temu, ale jakoś tak nie mogłam się za to zabrać za bardzo. Ale w końcu dzisiaj usiadłam do tego, od kilku dni właśnie już nad tym myślałam. No i grupa już jest, także link w opisie, pod każdym filmikiem będzie link w opisie, a grupa nazywa się Pandzieniko. E, tak wybraliśmy wspólnie. Było jeszcze kilka innych propozycji, ale w końcu na tym stanęło. Więc mam nadzieję, że teraz jeszcze lepszy kontakt będę z Wami miała, chociaż uważam, że jest całkiem okej. No a skoro jest to filmik o zakupach, to moim największym zakupem w tym filmiku są to softboxy, które właśnie mnie oświetlają. Z czego bardzo się cieszę, bo w końcu mogę nagrywać, jak jest ciemno na dworze, a w tym czasie właśnie teraz, jesień, zima, no dość szybko się robi ciemno. No i nie mam bardzo wtedy jak nagrywać, ale zainwestowałam w softboxy, dlatego brawa dla mnie, gdyż już o tym myślałam od pff, roku prawie, ale no jakoś tak zwlekałam, zwlekałam, ale w końcu kupiłam, także możecie być ze mnie dumni. No, ale już nie przedłużając, przechodzę do haulu. E, trochę rzeczy mam. Mm, myślę, że zacznę tradycyjnie od kosmetyków. E, zacznę od kolorówki i jest to po podkład? Puder. Jest to puder z Maybelline Affini Matte. E, ja kupiłam w promocji w Superfarmie za dwadzieścia złotych. Jego normalna cena to jest coś około trzydziestu bodajże. I ja mam w kolorze czterdzieści Pure Beige. E, więc tak, i jestem mega, mega zadowolona z tego pudru. Naprawdę cieszę się, że się na niego skusiłam, bo rozważałam kupno mojego tego poprzedniego, co miałam, i kupno tego. I zdecydowałam się na ten i to była naprawdę me- mega dobra decyzja. On daje efekt maski, naprawdę jego strasznie widać na twarzy. Trzeba mega uważać z nim, jak się go nakłada. No, u mnie też często go widać od razu po nałożeniu, więc naprawdę trzeba bardzo uważać z nim, ale przez to, że nie używam podkładu, no to sobie na niego pozwalam, bo jakbym miała podkład, no to się taki puder mocny, że go tak mocno widać, o to mi chodzi, no to byłoby kiepsko. E, ale z tego względu, że nie używam, no to stwierdziłam, że no mogę. Mega, mega dobrze matuje, natomiast tutaj właśnie Was uprzedzam, że daje taki no dość mocny efekt takiej maski jakby, wiecie, o co chodzi, że po prostu go mocno widać na twarzy. I kolejna rzecz z kolorówki jest to z Avonu, Avonu, jakkolwiek to wymawiacie. Jest to taki duet do brwi. Ja naprawdę brwi szukam czegoś mega długo już, no i nic znaleźć nie mogę, to jednak też nie jest strzał w dziesiątkę. E, w każdym razie jest to taka paletka mm, cienia i, i takiego wosku do brwi. Wosk używam, cienia niezbyt, zresztą jak można zobaczyć tutaj po zużyciu, że no wosku trochę już mi ubyło, natomiast cienia niezbyt. Do zestawu mamy też dołączony pędzelek, jak i lusterko, które mam teraz, to nie będę świecić za bardzo. Ogólnie ten żel, ten wosk jest fajny, cień też jest spoko, tylko po prostu dla mnie jest za jasny. Mimo tego, że to jest ten ciemniejszy zestaw, bo podobno jeszcze jest, jeszcze jest ten jaśniejszy. I ja za niego zapłaciłam około dwadzieścia złotych, dokładnie nie pamiętam, koleżanka to zamawiała, ale około dwadzieścia złotych. Dalej olejek arganowy do włosów w Rossmannie kupiony na promocji. Jego regularna cena to jest chyba około osiem dziewięć złotych. Ja go kupuję zawsze na promocji za jakieś pięć złotych, także zawsze y, czekam na promocję jego. Jesteśmy przy włosach, to kupiłam sobie szampon do włosów z Garniera Fructis y, Grow Strong, mój English. Y, jest to do włosów y, osłabionych przeciw wypadaniu. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał, jeszcze nie używałam, ale jeżeli mieliście, możecie dać znać. I do włosów jeszcze to nie kupiłam, tylko dostałam od Paulinki na urodziny, bo nie robiłam osobnego filmiku właśnie, co dostałam na urodziny. E, I stwierdziłam, że tak tutaj trochę, że tutaj pokażę em, kilka moich prezentów urodzinowych. E, no i właśnie tutaj też od niej dostałam odżywkę moją ulubioną z Gliskura, także dziękuję. I jako że jesteśmy przy prezentach, to jeszcze od Paulinki dostałam krem do rąk Regenerum, właśnie sobie go wybrałam też, e, bo jak wiecie albo nie, ja mam straszne problemy z dłońmi, um, strasznie szybko mi się wysuszają, jeszcze dobrze zima się nie zaczęła, jeszcze się nie zaczęła zima, a ja już mam problemy, że mam strasznie suche te ręce, ciągle kremuję, naprawdę co pięć minut, nawet na lekcji <laughs> wyciągam krem i kremuję, no ale to niezbyt dużo daje. Więc chciałam właśnie sobie wypróbować jeszcze ten Regenerum, dlatego że słyszałam, że jest całkiem spoko. Do włosów mam jeszcze dwie rzeczy, tutaj kupiłam sobie suchy szampon z Batiste. Do włosów ciemnych. Ponownie się skusiłam właśnie na ten dla ciemnych włosów, bo jestem z niego bardzo zadowolona. I do włosów jeszcze kupiłam sobie lakier do włosów. Ja nigdy lakierów nie używałam, natomiast byłam ostatnio podciąć końcówki u fryzjera. Właśnie chciałam trochę bardziej ściąć, ale jednak stwierdziłam, że jakoś tak nie bardzo. I tylko trochę podcięłam. No i właśnie żaliłam się oczywiście mojej pani fryzjerce, jaka to ja biedna, bo co wyjdę na dwór, to mi się włosy pokręcą. Ech, bo jedna kropla deszczu wystarczy, a ja już włosy mam pokręcone i naprawdę nie przesadzam. Jedna kropla deszczu, ja już włosy mam całe pokręcone. No i pani powiedziała, że może sobie teraz te włosy spryskiwała lakierem, no i właśnie tak robię teraz. E, nie, że mam teraz taką, wiecie, taflę od razu, tylko tak z daleka sobie spryskuję te włosy.
Mm, I one nie są ani poklejone, ani nic, tylko tak wiecie, żeby one się tak nie puszyły. Dalej sobie stwierdziłam, że wypróbuję taki, jak to się mówi, płyn micelarny z Eucerin. Zawsze używałam z Garniera, natomiast teraz jakoś przykuł to moją uwagę właśnie ten płyn. No i stwierdziłam, że sobie go zakupię. No i jest całkiem spoko, natomiast już nie kupię go ponownie, wracam do mojego Garniera na pewno. E, po skończeniu tego płynu jednak zostanę wierna Garnierowi. Dalej tutaj kupiłam sobie taki duży znowu żel pod prysznic, tym razem z Luxie. Mam go tutaj o jakimś zapachu mlecznym, pachnie bardzo, bardzo, bardzo ładnie, naprawdę super pachnie. I ma pojemność pięćset mililitrów, dlatego mam nadzieję, że no na trochę mi znowu starczy. I dalej jeszcze peeling myjący z Joanny, bo teraz znowu jeszcze do Biedronki, więc stwierdziłam, że się skuszę, bo bardzo lubię te peelingi i ja je używam głównie do twarzy, yy, jako taki peeling tam raz, dwa razy w tygodniu. Yy, I teraz skusiłam się znowu na truskawkowy, naprawdę zapach, no chyba nie muszę nikomu mówić, jak one pachną, bo to są chyba najlepsze peeling, naj-, najlepiej pachnące peelingi, najlepiej pachnące kosmetyki, takie pielęgnacyjne, naprawdę te peelingi pachną mm, przecudownie. Teraz miałam jakiś jagodowy czy coś takiego, mi się właśnie już kończy. I też pachną rewelacyjnie. <laughs> Tutaj kończąc kosmetyki jeszcze pasta do zębów. <laughs> Okej, zanim przejdę do ubrań, to jeszcze Wam pokażę coś, czego pewnie nie spodziewacie się w tym haulu. Jest to mata do ćwiczeń. Tak, powiem Wam, że zaczęłam ćwiczyć. No, jeszcze efektów to nie widać, co prawda, ale y, mam tutaj motywację, mam ambicje, także mam nadzieję, że coś mi z tego wyjdzie. E, właśnie matę też dostałam na urodziny, bo poprosiłam. Um, także taka różowa, piękna mata sobie stoi u mnie w pokoju i możecie trzymać za mnie kciuki, żebym miała nadal motywację i żeby mi się chciało ruszyć to dupsko, żeby poćwiczyć. Liczę na to, że chęć mi szybko nie minie. Przechodzę do ubrań i pokażę Wam buty. Więc w ogóle historia jest taka, że chciałam sobie kupić Timberlandy. No bo mi rodzice marudzą, że nie przechodzę znowu całej zimy w butach typu Maxy bądź Rosze. No i to jest dość zrozumiałe. E, I musiałam sobie kupić jakieś buty za kostkę. No i chciałam Timberlandy. No ale poszłam przymierzyć i w ogóle wszystko fajnie, podoba mi się i tak dalej. No ale cena siedemset złotych. Stwierdziłam, że no okej, poproszę najwyżej na przykład na gwiazdkę. Ale później tak myślę, czy mi są potrzebne oryginalne? Różnią się tylko tym od innych, że mają znaczek. E, no i trochę materiałem, no ale pomimo ten fakt, no ale głównie o to, że mają znaczek i za ten znaczek się płaci. No i stwierdziłam, że no poszukam jeszcze jakichś odpowiedników tańszych. No i poszłam do kilku sklepów, nic ciekawego, co by mnie zainteresowało, nie było, bo mi się nie podobały. No i poszłam do Deichmanna. No i z takiej tutaj oto y, firmy Highland Creek, jakkolwiek się to czyta. Wiem, że tutaj ym, Są też wybrane przez Margaret. Kupiłam odpowiedniki tańsze za jedną trzecią, nawet nie ceny. Nawet nie jedną trzecią, bo za sto pięćdziesiąt złotych, jakoś tak. Mm, kupiłam bardzo podobne, właściwie wyglądające tak samo, yy, takie buty a la Timberlandy, yy, bo stwierdziłam, że i tak pewnie nie będę w nich za często chodzić, bądź po jednym sezonie mi się znudzą. Więc kupiłam sobie takie tańsze odpowiedniki. Wyglądają tak samo, są wygodne, są ocieplane od środka. Yy, także tak wygląda. I teraz Wam tutaj pokażę trzy ciuszki. Pierwsza jest to taka bluzka z Pull and Bear, taka biała, czarna, biała, czarna, biało-czarna. Dalej mam taką bluzę z kapturem. O Jezu. Z Adidasa, taka duża bluza, bo ja właśnie wolę większe. Chociaż zamawiałam ją przez internet, no i tak średnio trochę trafiłam z tym rozmiarem, bo zamówiłam L-kę, yy, ale okazała się troszeczkę za duża. M-ka byłaby chyba bardziej dobra, ale już dobrze, nie będę marudzić. Jest to też zimowa rzecz, jest to kurtka, jest to kurtka pochodząca ze sklepu Pull and Bear, jest to parka. E, właśnie w zeszłą zimę powiedziałam, że na kolejną zimę nie chcę żadnej innej kurtki niż parkę. No i tak właśnie to się stało. Kupiłam parkę y, w Pull and Bear za... Ona chyba trzysta złotych kosztowała, o ile się nie mylę. Tak, chyba dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakoś tak. Mm. No i właśnie. Tak ona wygląda, jest granatowa. Mogliście ją zobaczyć tak przelotem w filmiku My Night Routine. Mm, I właśnie ktoś tam się też pytał, skąd jest ta kurtka i ona nie jest czarna, tak jak napisał ktoś w komentarzu, tylko jest granatowa. Przy kapturze jest takie futerko, natomiast ja go nie noszę, bo mnie trochę denerwuje. Może później na zimę sobie przyczepię. No ale kurtka jest y, cieplutka, ja jestem z niej bardzo zadowolona. I w ten oto sposób będę już kończyć filmik. Yy, wszystko chyba, co chciałam, Wam pokazałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. E, no i zapraszam Was na grupę. Mam nadzieję, że grupa się w miarę szybko rozkręci. I widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!
I know I still got it. I know I still got it. I know I still got it. I know I still got it.